Cześć, ja jestem oczywiście Dombro, trochę zachrypnięty Dombro, ale mniejsza z tym. W dzisiejszym materiale odcinek, który kibicom polskich drużyn nie do końca może się spodobać. Przepraszam, sam jestem kibicem jednej z tych ekip, ale no tak, tak po prostu stwierdziłem, że byłby to fajny eksperyment, więc w dzisiejszym materiale drużyny ze Śląska łączą siły. Mowa tutaj oczywiście o Piaście Gliwice, Górniku Zabrze, G K S-ie Katowice oraz Rakowie Częstochowa. Te cztery drużyny ze Śląska mamy obecnie w Ekstraklasie. No i y, przeniosłem wszystkich najlepszych zawodników z tych trzech drużyn, no bo przeniosłem ich do G K S-u Katowice, y, więc no z G K S-u nikogo nie przenosiłem nigdzie. Czemu akurat G K S? No bo G K S jest beniaminkiem, więc tym zespołem jeszcze nie mieliśmy okazji ani grać w karierze, ani zawodników tak jakby w ogóle tutaj sobie testować, no bo przez blisko dziewiętnaście lat nie było ich w Ekstraklasie, więc stwierdziłem, że G K S będzie po prostu fajnym wyborem. No i yy, klasycznie symulujemy sobie sezon Ekstraklasy tym właśnie napakowanym takim śląskim gigantem i zobaczymy, czy uda nam się zdetronizować Legię, Lecha, yy, Pogoń Szczecin, yy, czy może ktoś nowy tutaj wyskoczy nam na, na czele. No i zobaczymy co dziesięć spotkań, jak wygląda tabela, jak prezentuje się nasza drużyna. No i myślę, że tego typu odcinki już gdzieś tam bywały u mnie na kanale, niekoniecznie z Ekstraklasy, ale tego typu formaty. Także mam nadzieję, że ten odcinek także się Wam spodoba i że zbytnio nie będziecie gdzieś tam mm, mnie za to hejtować, że taki pomysł się pojawił. Także lecimy z materiałem i widzimy się po pierwszych dziesięciu spotkaniach. Zapomniałem dodać, jakich mamy tutaj zawodników, więc między innymi mamy tutaj choćby Władysława Koczergina, Svarnasa, Frana Tudora, Brauta Brunsa, czyli kuzyna Erlinga Haalanda, jest Zoran Arsenic, jest Ivi Lopez, więc tutaj Ivi Lopez no będzie raczej brylował w środku pomocy razem z Lukasem Podolskim, mistrzem świata. Do tego jest Damian Kądzior, Alan Czerwiński, Patryk Hellebrand, świeżo upieczony reprezentant Polski Michael Ameyaw, Ariel Mosur, Filip Majchrowicz, Jorge Felix, Grzegorz Tomasiewicz, Rafał Janicki, Paweł Olkowski, Patryk Dziczek, Luka Zachowicz, Sebastian Otieno, Arkadiusz Pyrka, Manu Sanchez, Ben Lederman, Jean Carlos, Josema, Damian Rasak, Plavsic, yy, Marcin Chrapek chyba bodajże, nie, Michał Chrapek, przepraszam, Erik Janza, Gustav Berggren, także jest ten zespół napakowany mm, gwiazdami, można tak powiedzieć, naszej ligi, także lecimy z symulacją i widzimy się za momencik. Pierwsze dziesięć spotkań za nami i moi drodzy, sytuacja jest następująca. Przechodzimy sobie do y, tabeli ligowej oczywiście. No i mamy siódme miejsce. Legia dwadzieścia dwa punkty, jedna porażka, siedem zwycięstw i remis. Na drugim miejscu Śląsk Wrocław, Podium zamyka Pogoń Szczecin. Później Korona Kielce, no sensacyjnie, bo raczej Korona tutaj jest zespołem, który walczy zazwyczaj o utrzymanie w ostatnich latach lub też po prostu spada z ligi. Później mamy Raków, który o dziwo, mimo odjęcia tak wielu zawodników, dalej jest w czubie tabeli. Później mamy Lecha, G K S Katowice, nasz zespół, no i Jagiellonię, ale zobaczcie, jak to się tutaj wszystko spłaszcza. Mamy pięć zwycięstw, jeden remis i cztery porażki. Natomiast na przykład taki Raków czy Lech mają tyle samo punktów co my, tylko że zanotowali aż cztery remisy. Ale no między trzecim miejscem a tak naprawdę ósmym to jest trzy punkty różnicy, więc tak naprawdę to się wszystko gdzieś tam będzie jeszcze spłaszczać. Tabelę zamyka Górnik Zabrze, Piast Gliwice oraz Widzew Łódź. No tutaj Widzew odstaje bardzo, bardzo mocno, co mnie trochę szokuje. Piasta i Górnika akurat rozumiem, no bo wyjąłem najlepszych zawodników z tego zespołu, a też nie mają ich zbyt wielu, więc no tutaj akurat to jest wynik spodziewany. Z takich ciekawszych yy, wyników to zobaczmy sobie. Pokonaliśmy Widzew właśnie trzy jeden. Później remis z Jagiellonią. Yy, następnie co tutaj było? Yy, Porażka trzy do dwóch z Lechem Poznań. Wygrywamy z Piastem Gliwice na wyjeździe dwa zero. Przegrywamy z Pogonią Szczecin dwa do czterech. Yy, Później yy, już mamy po, po, po meczu, że tak powiem. Potem przegrywamy z Legią jeden do dwóch, z Zagłębiem dwa do jednego i wygrywamy z Lechią Gdańsk i z Górnikiem Zabrze w meczu przyjaźni. I w październiku jeszcze chyba nie graliśmy, czy graliśmy jedną kolejkę? Wygraliśmy ze Stalą Mielec, więc z tymi zespołami z dołu tabeli punktujemy, natomiast z ligową czołówką niestety tak dobrze to nie wygląda. Zobaczmy sobie jeszcze oczywiście yy, statystyki naszego zespołu, no bo to też jest yy, mimo wszystko ważne. Yy, statystyki drużyny. Przejdźmy sobie oczywiście do G K S-u Katowice, który, który jest przez nas zarządzany, znaczy w sumie to przez komputer, bo jakby tutaj z, sam sobie dobiera zawodników. Najwięcej meczy rozegrał Gustav Berggren, który strzelił trzy bramki, zanotował trzy asysty. Do tego jest Borja Galan, Srdan Plavsic czy choćby Jakub Arak. Najlepszą średnią ocen ma Michael Ameyaw, który w czterech meczach zdobył trzy bramki, zanotował asystę. Jonat Braut Bruns dwa mecze, jedna bramka tylko. Borja Galan tutaj świetny wynik, cztery bramki, dwie asysty. Gustav Berggren podobnie, trzy bramki, trzy asysty. No najlepszym strzelcem na ten moment jest Borja Galan. Drugie miejsce dla Gustawa Berggrena i Michaela Ameyawa, a potem dużo, dużo zawodników, którzy zdobyli po jednej bramce. Także tak to wygląda. W pucharze jeszcze nie graliśmy, także widzimy się po kolejce numer dwadzieścia. No i wtedy już też będziemy wiedzieli, czy gramy dalej w pucharze, czy odpadliśmy bardzo szybko, co zazwyczaj zespoły z Ekstraklasy lubią robić. Także lecimy dalej.
Kolejka numer dwadzieścia za nami. No i lecimy sobie klasycznie do centrum powiadomień. Już tutaj patrzymy, jak to wszystko wygląda. Mamy biuro. Przejdźmy sobie do wyników i ligowa tabela prezentuje się następująco. Cały czas znajdujemy się w czołówce ligi. No niestety już ta liga nam zaczyna odjeżdżać, bo Legia Warszawa czterdzieści cztery punkty, Pogoń Szczecin czterdzieści dwa, tutaj walka o mistrza. Później Śląsk, Lech, Jagiellonia bardzo blisko siebie, później Raków. No i na, na następnym miejscu my, na miejscu siódmym. Tabelę zamyka na tą chwilę Widzew Łódź, który dalej, dalej jest ostatni. Później Puszcza, Piast Gliwice. Górnik troszkę podskoczył. No i z takich ciekawszych rezultatów, no to zremisowaliśmy z Widzewem Łódź w styczniu. Ograliśmy Koronę Kielce, wygraliśmy z Motorem Lublin, zremisowaliśmy z Pogonią Szczecin. Przegraliśmy u siebie niestety z Jagiellonią Białystok. Przegraliśmy na wyjeździe w Niepołomicach, więc typowa ekstraklasa się tutaj objawiła. Remis dwa do dwóch z Radomiakiem, Radom na własnym terenie. Porażka niestety we Wrocławiu jeden do zera, bardzo, bardzo przykra, bo no pewnie liczyliśmy na zwycięstwo, a wyszło jak wyszło. Za to ograliśmy Raków Częstochowa na wyjeździe. Zremisowaliśmy też z Cracovią i tak się to prezentuje na tę chwilę. Jeśli chodzi o Puchar Polski, tam chyba widziałem coś, chociaż nie jestem pewny. Czekajcie, zobaczymy sobie jeszcze wyniki oczywiście Pucharu Polski. Jeszcze nie był grany, więc, więc będziemy go sobie grali za jakiś czas. No i teraz czas jeszcze zobaczyć statystyki drużyny, żeby zobaczyć, jak się prezentuje ogólnie nasz zespół. <coughs> Przepraszam. Najwięcej spotkań Borja Galan, osiemnaście meczy, Franciszek Plach szesnaście, Gustav Berggren, Rafał Janicki, Stratos Svarnas, Ivi Lopez, Bartosz Nowak, Władysław Koczergin. To jest taka ligowa topka. Najlepsza średnia ocen Michael Ameyaw. Nie występuje często, ale oceny zgarnia bardzo dobre. Ivi Lopez tutaj wychodzi na to, że jest naszym najlepszym zawodnikiem, no bo gra o wiele częściej. Tak samo Borja Galan czy Franciszek Plach, a też tą ocenę ma naprawdę bardzo, bardzo dobrą. Jeśli chodzi o bramki, no to najlepszym strzelcem na tą chwilę jest Ivi Lopez i Borja Galan, czyli hiszpański, hiszpański zaciąg tutaj ciągnie naszą ofensywę. Jeśli chodzi o asysty, to Gustav Berggren, Bartosz Nowak. Tak to tutaj wygląda. No i myślę, że wyglądamy solidnie, chociaż na to, jaką mamy mocną kadrę, to moim zdaniem podium to byłoby takie mm, ok osiągnięcie. Nic super, ale takie naprawdę ok. Coś poniżej to moim zdaniem będzie rozczarowanie, ale zobaczymy. To jest ekstraklasa, więc tutaj się jeszcze wszystko może pozmieniać. Także co? Lecimy dalej. Kolejka numer trzydzieści za nami.
Od razu rzut oka na tabelę. No i niestety zjechaliśmy jeszcze niżej, bo na miejsce ósme. Natomiast tak, no mamy punkt straty do Cracovii, natomiast do czołówki już tych punktów siedem, więc będzie ciężko to odrobić, ale, ale jeszcze jest szansa, wiadomo. Trzeba wierzyć. Legia na miejscu pierwszym, Raków na miejscu drugim, Poznań trzeci, Pogoń czwarta, więc tak czy tak ta ligowa czwórka, yy, nawet piątka, bo tutaj Śląsk, Wrocław też trzeba do tego zaliczyć, no jest po prostu nie do doścignięcia na tę chwilę, yy, ale będziemy się starać, no tutaj yy, cały czas mamy nadzieję, że uda się coś ugrać. Na pewno cieszy nas zwycięstwo z Cracovią, natomiast tak, no remis z Rakowem również dobry wynik, wygrana z Koroną jak najbardziej nas cieszy, więc mamy dobry okres, remis ze Śląskiem, więc złapaliśmy naprawdę wiatr w żagle. Radomiak pokonany trzy do jednego, remis z Puszczą Niepołomice, tutaj znowu Puszcza zabiera nam punkty, więc tutaj akurat no niezbyt cieszymy się z tego rezultatu. Wygrana z Lechią dwa do jednego to jest na pewno świetne. Remis z Widzewem, tutaj to już nie jest aż tak dobry wynik, którego byśmy oczekiwali. Remis z Zagłębiem niestety podobnie. No i to są te mecze, które gdzieś tam nam uciekają. Yy, oczywiście jeszcze chciałbym zobaczyć sobie Puchar Polski, bo, bo też tam gramy, tak? W półfinale nas nie ma, więc odpadliśmy. Tylko gdzie odpadliśmy? Pokażcie mi to, moi drodzy. Yy, czy ćwierćfinał był grany? Nie było nas w ćwierćfinale, czyli to była jedna ósma, tak? Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin nas wyeliminowała, więc no niestety nie będzie nas na podium w pucharze. Statystyki drużyny oczywiście jak co dziesięć kolejek, klasycznie. Najwięcej meczy Bartosz Nowak, Ivi Lopez, Borja Galan, Gustav Berggren, Rafał Janicki, Franciszek Plach, Stratos Svarnas. Tutaj to jest nasza czołówka. Najlepsze oceny na ten moment Jonathan Braut Bruns, trzynaście meczy, sześć bramek. Adam Zrelak trzynaście meczy, pięć bramek. I na ten moment najlepszym naszym strzelcem chyba jest Ivi. Mm, tak, Ivi Lopez, jedenaście bramek w dwudziestu dwóch meczach. No świetna, świetna dyspozycja Hiszpana. Borja Galan też tutaj w czołówce. Adam Zrelak, Berggren i Jonathan Braut Bruns, czyli kuzyn Erlinga Haalanda. Najlepszym asystentem Bartosz Nowak, drugie miejsce Patryk Hellebrand i Gustav Berggren. Także lecimy z ostatnimi spotkaniami i widzimy się za chwilkę w podsumowaniu całego sezonu. Proszę Państwa, sezon zakończony. Niestety kończymy go na miejscu dziewiątym, czyli jeszcze gorzej niż było. No już tutaj przewaga nad Lechią była całkiem spora. cztery punkty. <laughs> No to nie aż tak spora, ale tutaj już nad jedenastą Stalą, no to dwanaście trzynaście punktów przewagi. No to już tutaj jest naprawdę horrendalna przewaga. Z ligi spadłby Piast, Górnik oraz Widzew, czyli ta trójka, która po pierwszych kolejkach też była na samym dole. Mistrzem Raków Częstochowa, czyli jednak śląski zespół obronił y, swój ligowy byt, mimo wyjęcia z zespołu praktycznie wszystkich najlepszych graczy.
Raków zdołał wygrać Mistrzostwo Polski, punkt przewagi nad Lechem, dwa punkty nad Legią. To jest ligowa czołówka, ligowa trójka, ligowe podium. Później Pogoń, Cracovia, Jagiellonia, Śląsk i Zagłębie. My mieliśmy punktów pięćdziesiąt jeden, więc tutaj ewentualnie no do Śląska jedno zwycięstwo i moglibyśmy ich przegonić, ale później no do tej pierwszej piątki no to już jednak zabrakło tych siedmiu punktów, czy tam nawet ośmiu, no żeby tutaj coś powalczyć, więc mimo wszystko no jest to wynik troszkę rozczarowujący, jak na to, co tutaj się wydarzyło. Statystyki drużyny zobaczymy jeszcze na koniec sezonu. Wiadomo, do, doszły nam tylko cztery kolejki, ale to też się mogło dużo pozmieniać. Najwięcej meczów Ivi Lopez, dwadzieścia sześć, więc tutaj czołowa drużyna, czołowy zespół, czołowa osoba w naszej drużynie. Do tego Bartosz Nowak, Gustav Berggren, Borja Galan, Franciszek Plach. Najlepsze oceny Jonathan Braut Bruns, czternaście meczy, siedem bramek. Adam Zrelak podobnie, siedemnaście meczy, osiem bramek. Arkadiusz Pyrka, no tutaj nie liczymy. No i tutaj wydaje mi się, że najlepszym zawodnikiem sezonu byłby ktoś z dwójki Ivi Lopez, Borja Galan, no bo najwięcej bramek. Jeśli chodzi o asysty, to najwięcej ma Bartosz Nowak akurat, ale też Ivi czy Borja są w czubie. No i z-, i zagrali najwięcej meczy i prezentowali się na ten moment najbardziej solidnie, tak najbardziej przyzwoicie przez cały sezon. Mm, także ja Wam za dzisiejszy materiał bardzo serdecznie dziękuję. Yy, Szkoda, że nie udało się wy-, wygrać ani Pucharu Polski, ani też, yy, Ligi. No nie ukrywam, że po cichu na to liczyłem, że uda nam się zdominować tutaj te rozgrywki. No niestety się przeliczyłem, jak wiadomo, to jest Ekstraklasa, tutaj mogą dziać się cuda, o których nikt z nas nawet nie ma pojęcia. Yy, Jeszcze raz Wam dziękuję, przepraszam troszkę za mój głos, bo tak jak mówię, mocne przeziębienie mnie dopadło, więc staram się tutaj w miarę gdzieś tam z przerwami to nagrywać, żeby też ten głos odpoczął. Także przepraszam, jeśli Wam to przeszkadzało. Yy, Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Yy, Sekcja komentarzy jest Wasza, propozycje na nowe materiały, sugestie co do tego materiału. Yy, Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja mile widziana. Dzięki wielkie, na razie.